Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Home and You. Mamy dość duże wyprzedaże i tutaj też nie będę Wam pokazywała wszystkich cen, gdzieniegdzie będą napisane, tak jak na przykład tutaj. Zestaw takich trzech kubków za prawie sto złotych. Mamy oczywiście standardowo dużego dziadka do orzechów, tutaj prawie czterysta złotych. Oczywiście mamy też i mniejszego. I ten mniejszy, zaraz Wam tutaj pokażę, ile on kosztuje. Prawie dwieście złotych. Jeszcze Wam pokażę taką figurkę. czterdzieści złotych. Oczywiście pewnie większość z Was wie, że w tym sklepie mamy dość wysokie ceny, ale dzięki różnego rodzaju promocjom zawsze można wyjść jakoś na plus. Tutaj za czterdzieści złotych taki dekoracyjny dziadek do orzechów do powieszenia. Jeżeli chodzi właśnie o takie zawieszki, jest ich naprawdę bardzo dużo. Tutaj za sześćdziesiąt złotych mamy taką skarbonkę i kolejny stół. I na tym stole od razu zauważyłam taką jakby rzeźbę. Bardzo ładnie wygląda na żywo. I cena to prawie sto osiemdziesiąt złotych. Ja oczywiście tę cenę mówię w zaokrągleniu do pełnych złotówek. O i tutaj jeszcze Wam pokażę tą choinkę. Prawie trzysta pięćdziesiąt złotych. Tutaj jeszcze zestaw obrączek do serwetek. Bardzo ładnie one błyszczą. Nagranie akurat nie oddaje tego. I mamy sześćdziesiąt złotych. I teraz pokażę Wam kolejny stół. Tutaj motyw przewodni, kolor złoty. I tutaj również oczywiście mamy dużego dziadka do orzechów. One naprawdę robią wrażenie na żywo. Taki zestaw za siedemdziesiąt złotych. Filiżanka z podstawką. O, tutaj jeszcze bardzo ładny taki konik na biegunach. Później będzie ich troszeczkę więcej. No i mamy cenę. Jeszcze taki mniejszy talerzyk za dwadzieścia złotych. Bardzo ładne takie szklane świeczniki za prawie sto pięćdziesiąt złotych.
I druga strona tego stołu. I mamy kolejny taki świecznik. On kosztuje czterdzieści złotych. Też mamy różnego rodzaju takie aniołki. Następny dziadek do orzechów. O, i tutaj też mamy takie obrączki za trzydzieści złotych. Obrączki do serwetek. Bardzo ładnie wyglądają na żywo, takie ozdobne. I tutaj kolejny taki świecznik wykonany z metalu. I mamy osiemdziesiąt złotych. I tutaj kolejny stół. Mamy taką ozdobną, dekoracyjną kulę z melodią za sto dwadzieścia złotych. Tutaj tego zestawu chyba nie znalazłam, ale chyba tutaj będzie cena. Tak, tutaj akurat będzie cena. I mamy siedemdziesiąt złotych za taki zestaw. A jeżeli chodzi o produkty, które tutaj pokazuję, niektóre są dostępne w sklepie internetowym, a niektóre są dostępne tylko i wyłącznie w sklepach stacjonarnych. To też miejcie to na uwadze. Tutaj taki jeleń, taki rogacz. I kolejny świecznik w kształcie rogów. I następne zawieszki, takie elfy. I kolejne zawieszki. Tu mamy prawie trzydzieści pięć złotych za taką zawieszkę. I jeszcze kolejne takie bombki. Tu prawie piętnaście złotych. To chyba jest najniższa cena, jeżeli chodzi o takie zawieszki. Tu znowu mamy trzydzieści pięć złotych. One właśnie przeważnie są w cenie trzydziestu pięciu złotych. piętnaście złotych to chyba była właśnie ta najniższa cena, którą widziałam w sklepie. Tutaj znowu trzydzieści pięć złotych za takiego bałwanka. I kolejna bombka, tutaj też mam piętnaście, tak, też piętnaście złotych.
Teraz dozowniki do mydła. I tutaj tak naprawdę ta, ten dozownik w kształcie szyszki niesamowicie mi się podobał. I mamy siedemdziesiąt złotych. No, wysoka cena, muszę przyznać. Ale moim zdaniem naprawdę robi wrażenie. Tutaj zestaw takich małych świeczek. I te świeczki kosztują dwadzieścia złotych. I zaraz obok mamy kolejny stół. Takie pojemniki za sto dwadzieścia złotych. Tutaj kolejne za sto siedemdziesiąt złotych. I takie kubeczki, kolejne pojemniki za sto czterdzieści złotych. Jeżeli chodzi o ten kubek, tutaj zaraz Wam pokażę. On chyba kosztuje coś koło czterdziestu złotych, jak dobrze pamiętam. Tak, czterdzieści złotych. Bardzo ładnie wygląda na żywo. Jak widzicie, ceny są naprawdę duże, no ale tu informacja, że druga rzecz minus dziewięćdziesiąt procent. I tam jeszcze przejdę z drugiej strony tego stołu. Pokażę Wam, co tam znajdę. Tylko jeszcze najpierw tutaj na wprost. Tutaj był taki kącik yy, Świętego Mikołaja, świąteczne prezenty. I mamy kolejne kubki. Tutaj też pokażę Wam przykładowe ceny. trzydzieści pięć złotych za tego typu kubek. I tutaj kolejny taki zestaw. Również nie znalazłam ceny w internecie. O, i świeczka. Świeczka, której cena jest dla mnie na, mm, naprawdę przesadą. Ta świeczka kosztuje czterdzieści złotych. No to już uważam, że bardzo wysoka cena. I tutaj mamy drugą stronę tego stołu. I w takim koszu mamy poduszki, a bardziej poszewki. Zaraz tutaj Wam pokażę cenę każdej z tych poszewek. siedemdziesiąt złotych. I tutaj te takie bardzo ozdobne, motyw takiej śnieżynki. Akurat jeżeli chodzi o tą poszewkę, to tutaj ceny nie było, ale zaraz Wam tutaj pokażę cenę na tej drugiej. Ale jak widzicie, też mamy bardzo dużo różnego rodzaju wzorów.
I tutaj też będzie dość wysoka cena moim zdaniem, jak za samą poszewkę, sto dwadzieścia złotych. I kolejna, troszeczkę inny motyw. I tutaj też chyba sto dwadzieścia złotych. Tak, sto dwadzieścia złotych również. Jak widzicie, poszewki są naprawdę bardzo drogie. I od razu weszłam sobie w alejkę, z, a nie, jeszcze tutaj przeszłam z drugiej strony na ten złoty stół popatrzeć. sto siedemdziesiąt złotych taka choinka. Tu rogacz za sto czterdzieści złotych. No oczywiście też mamy różnego rodzaju bombki. dwadzieścia pięć złotych. I tutaj obok taka zawieszka jakby lodowa. Naprawdę bardzo ładnie one wyglądają, te zawieszki. Kolejna bombka za piętnaście złotych. Następna taka śnieżynka. Tu mamy za trzydzieści złotych. O, i jeszcze tego typu zawieszki. Tutaj też bardzo ładne moim zdaniem. Mamy trzydzieści pięć złotych. No i do tego oczywiście aniołek. Aniołek za piętnaście złotych. No i standardowo musi być zwykła taka złota bombka. I jeszcze Wam pokażę kolejne zawieszki, jakie były tam dalej, bo one były tak naprawdę umieszczone w różnych punktach tego sklepu. Spójrzcie. Też bardzo dużo różnego rodzaju bombek. I tutaj zacznę od tej pierwszej. No i mamy prawie trzydzieści złotych. Tutaj zwykłe takie bombki. trzydzieści pięć złotych. O i tutaj jeszcze taka myszka baletnica. Też uważam dość ciekawa zawieszka. I jaką tu mamy cenę? trzydzieści pięć złotych. Czyli tak jak powiedziałam, praktycznie najwyższa cena to jest te trzydzieści pięć złotych, jeżeli chodzi o takie bombki, zawieszki. No i tutaj już zaczyna się pościel. Również mamy bardzo dużo motywów świątecznych. I tutaj Wam pokażę tak naprawdę cenę jednego zestawu, żebyście mniej więcej mieli wyobrażenie.
No i stwierdziłam, że to będzie ten zestaw, już tak bardzo ładnie zapakowany w formie takiego, mogłabym powiedzieć, prezentu. No i cena prawie dwieście trzydzieści złotych, tu jest sto sześćdziesiąt na dwa metry i dwie poszewki do tego. Oczywiście jest to pościel wykonana z bawełny. I mamy kolejny stół. Tutaj też więcej motywu takiego czerwonego. Oczywiście mamy kolejne rogacze. Tutaj mamy konie na biegunach, ale do nich dojdę troszeczkę później. No i taki konik na biegunach kosztuje prawie trzysta pięćdziesiąt złotych. I z drugiej strony mamy kolejną taką figurkę. I mamy prawie dwieście trzydzieści złotych. No jak widzicie, ceny dość wysokie, nie ma co się oszukiwać. Druga, tutaj druga strona tego stołu. I mamy taki zestaw za sześćdziesiąt złotych, kubek z zaparzaczem. Oczywiście też poszewki w kolorze czerwonym za sto dwadzieścia złotych. I kolejne dekoracje, kolejne zawieszki. Tutaj taki aniołek za prawie dwadzieścia złotych. I tam z tyłu druga wersja, troszeczkę tańsza. Mamy również złotą rybkę, tutaj takie samochody. I jeszcze coś takiego za piętnaście złotych. I kolejne, takie jakby kryształy. O, i na dole jeszcze mamy takie plastikowe dom, bombki z takimi domkami za trzydzieści złotych. I tutaj również oczywiście za trzydzieści złotych. Jeszcze takie aniołki, różnego rodzaju sople. Poszewka za cztery dyszki z tymi jeleniami. I poniżej mamy poszewki kolejne. Tutaj taka błyszcząca z choinką. Mamy prawie siedemdziesiąt złotych i jeszcze jeden model za osiemdziesiąt złotych. Te tam z tyłu już ostat-, pokazywałam Wam wcześniej. One są po sto dwadzieścia złotych. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Tak więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!